Polskie państwo nie funkcjonuje prawidłowo, nie funkcjonuje wymiar sprawiedliwości. Te, e, warto też przypomnieć, że dodatkowo, niezależnie od tego długu powyżej miliarda złotych, jest jeszcze kwestia e, procesów sądowych dla, dla firm, e, które toczą się w sądach, e, wytoczone przez firmy budowlane polskie i zagraniczne w związku z budową dróg i autostrad na kwotę gigantyczną, bo około dziesięć miliardów złotych wraz z odsetkami. No, e, polskie państwo będzie musiało pewno część tych pieniędzy też zapłacić. To jest dowód na to, że nie dba się o małe polskie podmioty gospodarcze, o nie tylko firmy budowlane, które przecież najwięcej straciły, olbrzymia ich przecież liczba, idąca no, w tysiące właściwie, można powiedzieć, zbankrutowała przy budowie dróg i autostrad. To jest ewenementem na skalę światową, żeby mając tak, taki wielki program budowy w drogownictwie nie tylko nie zyskać, ale po prostu doprowadzić polskie podmioty do bankructwa. To jest też dowód na to, że preferuje polskie władze, preferują od lat kapitał zagraniczny, duże koncerny, firmy budowlane zagraniczne. Mieliśmy tu przecież firmy greckie, hiszpańskie w Polsce, a o tych małych się z reguły nie dba. Często te procesy są tak przewlekłe, że zanim mała polska firma budowlana za wykonaną już przecież wiele lat temu pracę uzyska wyrok sądowy, no to właściwie już jest bankrutem, już nawet ta, to zwycięstwo procesowe niewiele, niewiele oznacza. Ale to jest też dowód na, na ten zaprzeczenie tej tezy o rzekomo świetnej finansowej kondycji polskiego przemysłu, o tej Zielonej Wyspie, te bajki różne z mchu i paproci opowiadane przez panią premier. Widać, że właśnie tam, gdzie ten, te polskie podmioty walczą jeszcze na rynku o, o zamówienia, o pieniądze, czyli na rynku budowlanym, na rynku spożywczym, przetwórczym, tam jest coraz ciężej i często są to sytuacje, można powiedzieć, właściwie podbramkowe. Dla małej firmy fakt, że wielki koncern nie płaci, mimo że robotę odebrał, możliwość tego, że właśnie ci duzi kontrahenci nie wywiązują się ze swych obowiązań, te zatory płatnicze narastają, gigantyczne zupełnie zatory płatnicze są i problemy zadłużeniowe w sektorze firm transportowych, logistycznych. Po tych pomysłach niemieckich, które właściwie związane były z płatnością dla kierowców osiem i pół euro za godzinę, no właściwie pomysłem, to skutkiem miało być wyeliminowanie tych polskich firm transportowo-logistycznych. Często przecież też ci ludzie wzięli kredyty w bankach na e, ciężarówki. To wszystko razem pokazuje, że państwo polskie istnieje teoretycznie i i że no, brakuje gospodarza zdecydowanie.
Brakuje gospodarza, no, potężne długi, jak pan też wspomniał, wielkie zatory takie, jeśli chodzi o płatności za wykonaną pracę, firmy bankrutują. A czy da się odwrócić taki proces, jak pan sądzi?
To jest na pewno kwestia w ogóle pewnej wspólnej i sensowniejszej, bardziej racjonalnej, propolskiej, bym powiedział, pewnej koncepcji gospodarczej, pewnej polityki gospodarczej. No nie może być tak, że właśnie, że ci mali są w Polsce tępieni, że się wyprzedaje rynek, że się wyprzedaje monopole. No to, co przecież uczyniono z, ze sprzedażą w ostatnich dniach P K P, energetyka, czyli tak naprawdę klucza do polskich torów, bo kto ma prąd na kolei, ten decyduje o tym, czy, czy w ogóle ruszą pociągi. Wyprzedaż tego na rzecz jakiejś, jakiegoś funduszu zagranicznego, tak strategicznego elementu, prawda, który może być istotny dla nawet bezpieczeństwa państwa polskiego, no to pokazuje, jak ta obecna koalicja P O P S L kompletnie nie liczy się z interesami Polaków. Właściwie gdzieby tam nie sięgnąć, mamy te kredyty frankowe, prawda? Widać jak wyraźnie pani premier, minister finansów, cały rząd, jak oni bronią tych zysków banku, że broń Boże nie oddały tego, co w sposób nieuprawniony, niezgodnie z obowiązującym w Polsce prawem uzyskały w formie nieuprawnionych zysków z tytułu tak zwanych kredytów frankowych, choć ludzie na oczy franka nie widzieli. Teraz pani premier Kopacz się martwi, co by było. Frank, nie daj Boże, gdyby to nastąpiła restrukturyzacja, przewalutowanie tych kredytów, no bo banki musiałyby kupić franki. No to można zapytać, no to co pożyczały, jeśli tych franków nie miały? Jakim cudem to było możliwe? Przecież to jest kryminał dla każdego, kto sprzedaje coś, czego nie posiada. Także wszędzie właściwie, gdzie nie dotknąć palcem, to widać te problemy tych ostatnich polskich podmiotów. Ja już nie mówię o, o rynku finansowym, gdzie przecież mieliśmy całą kampanię nienawiści, pomówień w stosunku do, do spółdzielni kredytowych, do skoków, ale też te drogi, przemysł mleczarski. No przecież w tej chwili polscy rolnicy będą musieli zwracać kilkaset milionów złotych z tytułu nadprodukcji mleka. Gigantyczna susza, za chwilę będziemy mieli drożyznę w sklepach artykułów żywnościowych. Energetyka, no my musimy od kraju, który jest w stanie wojny, od Ukrainy dostajemy pomoc w energii elektrycznej, nam po prostu pożyczą czy sprzedadzą część energii. No przecież to jest kompromitacja, prawda? Taki wielki kraj szczycący się rzekomo takimi sukcesami musi od Ukrainy, która jest w stanie wojny, która jest w stanie kryzysu gospodarczego, no, pozyskiwać prąd. Także te kłopoty firm budowlanych to nie jest jakiś wyjątek, to jest raczej taki, taka wisienka na torcie pokazujące, pokazująca prawdę o polskiej gospodarce, która albo nie istnieje, która jest albo własnością kapitału zagranicznego, koncernów zagranicznych, albo boryka się właśnie z tak dramatycznymi problemami zadłużenia, braku wsparcia ze strony władz rządowych. No, mam miejmy nadzieję, że to się na jesieni diametralnie zmieni po prostu, że, że wreszcie Polacy zaczną, po, polscy politycy zaczną dbać o interes polskich podmiotów gospodarczych.
Czyli wychodzi z tego, że jest ta przysłowiowa mm, kupa kamieni. Jest, tak, tak.
Tak by to wyglądało właśnie, nie żaden raj, nie żaden, nie żadna zielona wyspa, tylko kupa kamieni, długi gigantyczne na pokolenia, które będziemy spłacać, będą spłacać jeszcze chyba praprawnuki, bo przecież te nasze długi nie są wcale mniejsze od te długi zagraniczne, są mniejsze od tych, które ma Grecja dzisiaj. Naprawa te, polskiego państwa, naszego państwa będzie naprawdę wymagać prawdziwych Herkulesów. Tak, w takiej skali zdemolowane jest wiele dziedzin życia gospodarczego, gdzie Polaków wypchnięto po prostu z rynku, stają się oni tylko jakimiś dostarczycielami zysków dla dużych zagranicznych koncernów.
Ale jest nadzieja na zmianę.
Tak, mam nadzieję, że Polacy popatrzą wreszcie na politykę, na wybory przez pryzmat własnego portfela i uświadomią sobie, co się przez te osiem lat stało, jak bardzo wzrosły koszty utrzymania, jak naprawdę trudno dzisiaj się związać koniec końcem, zwłaszcza rodzinie, a zwłaszcza dużej rodzinie z dziećmi.